Pamiętacie tamtą felgę, co nie chciałem naprawiać dla kurdyszów, co mają garaż obok, bo ktoś ją naprawiał wcześniej i była tak rozkurwiona, tak popeckana, że powiedziałem, że ja tego nie robię, bo to naprawdę było <laughs> szok, szok, ale kurde, uprosili mnie i powiedzieli, proszę, napraw tą felgę ostatni raz, popraw ją po tamtym poprzednim spawaczu. Mówi, chcę ją używać jako dojazdówka zapasowa. Także zobaczcie. A to ktoś naprawiał poprzednio, zobaczcie, jak napackał. I to zaraz na środku wszystko zaczęło pękać z powrotem. Także musiałem to wyszlifować, dziurę nawiercić na końcu pęknięcia. Wciąłem się bardzo głęboko, zrobiłem 4 mm przerwy też i to wszystko fajnie zalałem. Także ta felga i tak będzie ona pękać, bo tak jak mówiłem w poprzednim wideo, ona jest, podróbka jest za cienka tutaj. Ona powinna być dwa razy grubsza. Także to jest pierwsze. To jest drugi spaw naprawione, też na środku napackane było. Nie wiem, kto to kurde naprawiał, ale <laughs> gościu nie powinien spawać aluminium. No tak samo mówiłem, wyczyściłem, wyszlifowałem, zalałem to fajnie wszystko, także powinno trzymać na jakiś okres. No to zobaczcie, to jest naprawa poprzedniego spawacza. Tutaj w miarę fajnie wyszło, ale co się kurde tutaj odjebało, to nie mam pojęcia. On tu chyba palnikiem nalewał, bo na pewno nie tigiem. <laughs> Z drugiej strony to wygląda tak. Będzie teraz musiał on po prostu sobie sam to wyszlifować, bo ja tego nie szlifuję. W ogóle za to naprawę nie biorę żadnych pieniędzy, bo to wiem, że ta felga zacznie pękać w innych miejscach, bo jest taka cienka. Zajęło mi to pół godziny, ale no co zrobisz. Także uprosili, zaspawałem, napawałem, naprawiłem tak jak mogłem, także idę mu to zaniosę i powiem, żeby jej nie nakładał na samochód, bo tylko używał jako dojazdówki. Chociaż i tak to pewnie będzie niebezpieczne, bo mówię, ta felga powinna iść na złom. Na złom, nigdzie więcej. Ale poprosili, to zrobiłem. Także do następnego.